Zauważyć, że oni niszczą wszystko, co jest piękne, co jest wspólnotowe. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, działalność Owsiaka od wielu lat jest na celowniku ich. Dla mnie to jest w ogóle jakaś aberracja zupełna. Zachowują się jak, jak jacyś paranoicy. Szczują, szczują, hejtują Owsiaka. Za co? Za dobrą, pomocową akcję, za to, że buduje wspólnotowe podejście do rozwiązywania jakiegoś problemu. Największa tego typu, można powiedzieć, impreza charytatywna w Europie. To jest ewenement europejski albo światowy nawet. I to im ich razi. Razi ich dobro, wspólnotowość. Bo z drugiej strony liderem jest emocjonalny manipulator Kaczyński, który kopie dołki między Polakami i wy, wy, poligonem była katastrofa, można powiedzieć, w Smoleńsku.
Sukces.
To, co zrobił z Macierewiczem, uci, u, uczynił z tego siewcy nienawiści, guru sekty smoleńskiej. I poprzez ten poligon zobaczył, że to jest skuteczne, ale to jest skuteczne tylko gdzieś dla dwudziestu pięciu do dwudziestu siedmiu procent elektoratu. Duża część wyborców od tego się odwraca.
Jeszcze jedno zdanie. Kaczyński jest